Hej, tu Kasia i kanał Dam to dziecku. Dzisiaj u mnie bardzo pyszna zupa. Krem z kalafiora. Zapraszam.
Potrzebne składniki to 1 kalafior, 2 ziemniaki, 1 pietruszka, cebula, 3 ząbki czosnku, litr bulionu, 1 szklanka śmietany do zup, 1 łyżka masła, 2 łyżki oleju, przyprawy, zioła. Rozgrzewam olej i masło. Dodaję pokrojoną cebulę i ją smażę. Kroję ziemniaki, pietruszkę, czosnek i je podsmażam. Dzielę kalafiora na różyczki i chwilę smażę. Następnie warzywa zalewam bulionem. Dodaję zioła i przyprawy. Do miękkich warzyw wlewam śmietankę i chwilę ją gotuję. Całość blenduję. Do tej zupy dodaję grzanki, ser żółty lub orzechy. Dzisiaj wsypałam prażony ryż. Smacznego! Kochani, serdecznie zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i odwiedzania naszego profilu na Instagramie. Do zobaczenia za tydzień.